Cześć, moje drogie osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Będzie troszeczkę zmieniony, choć pewne kategorie zostaną tutaj oczywiste, ale będą w innej formie. Dziękuję oczywiście za Wasze piękne komentarze, fajną energię i za to, że jesteście. I co tutaj będzie? W finansach, co zmienię w tych finansach? Karta Maga. Co zmienię w uczuciach, kochankowie? Co w karierze mogę zmienić i co zmienię? 6 pucharów. Co w relacjach rodzinnych zmienię? Królowa denarów. Seniorzy, ich misja na ten tydzień to 5 buław, zdrowie, 3 denary oraz co aktywować w sobie, aby lepiej Wam się żyło, jak skorzystać z własnego potencjału. No i mamy magika fajnego. Co zmienię w finansach? Co chcę? Tak? Magik jest fajny, bo oznacza kombinowanie, wszechstronność, spryt. No i że właściwie mogę zaczarować świat swoją osobą i zrobić to, czego chcę. Natomiast muszę być wszechstronna, wszechstronny, zbierać informacje, wykorzystywać okazje i dzięki temu mogę zmienić naprawdę wiele w finansach. Uczucia. Karta kochanków. Co zmienię w uczuciach? Mogę dokonać jakiegoś wyboru i przez ten wybór dokona się rewolucja. W zależności jaki to będzie wybór, no on będzie niósł pewne konsekwencje oczywiście. Natomiast co jest istotne, że należy przy tym wyborze kierować się głosem serca, tak? Czuję tę osobę, chcę walczyć lub na przykład chcę się wycofać, tak? Albo chcę wybrać kogoś zupełnie innego. Tak więc tutaj dokonanie wyboru będzie najistotniejszą zmianą w waszym życiu uczuciowym. Kariera. Co zmienię w karierze? 6 pucharów. Mogę wrócić do korzeni. Może być powrót do dawnych relacji, dawnej pasji, dawnej pracy, dawnych znajomości. Po prostu tutaj cofnięcie się. No i tutaj, jeśli chodzi o energię, możemy zacieśniać pewne więzy. Skupić się też na aspektach zbliżonych do rodziny. Być może jest potencjał w rodzinie, w jakichś osobach bliskich, które wiążą się też oczywiście z przeszłością, no i mogą mieć potencjał na dobrą przyszłość. Jeśli chodzi o relacje rodzinne, z kolei Królowa Denarów, jest to karta kobiety pragmatycznej, dbającej o własne interesy. Co zmienię? To, co chcę, to, co jest dla mnie wygodne, co jest w moim interesie. Mogę też skorzystać z jakiejś relacji rodzinnej, która będzie cenna i która może reprezentować cechy jakiegoś zysku w energii.
Dogadania się na przykład. Seniorzy, ich energia i ich misja. 5 buław. 5 buław tutaj jest specyficzną kartą, jest to karta zamieszania takiego konfliktu, agresji. No i tutaj możecie być w jakimś konflikcie. Waszą misją jest nie wchodzenie w to. Musicie unikać agresji, autoagresji, ale też i agresji zewnętrznej, bowiem możecie być właśnie wciągani w coś, możecie być świadkami czegoś i w jakimś sensie musicie się od tego oddalić, nie eskalować tego, nie pobudzać, no ale ten czas może być dla Was trudny, konflikty wewnętrzne, zewnętrzne są tutaj mocno ukazane. <clears throat> Zdróweczko, 3 denary to czas inwestycji, pozytywnych inwestycji, bo jeśli zainwestujecie w jakieś badania, kwestie tutaj oczywiście aspektów związanych z jakimiś wizytami lekarskimi, dobrymi lekami, ćwiczeniami, masażami lub innymi jeszcze aspektami zdrowotnymi, zyskacie. Znajdziecie też właściwych ludzi, którzy Wam w tym pomogą. Zwróćcie uwagę na gastrykę, przemianę materii jelita oczywiście. No i coś z ramionami, ręce, tutaj dłonie mogą być newralgiczne. No i co aktywować w sobie, by lepiej Wam się żyło? To giermek mieczy. Aktywujmy spryt, błyskotliwość, bądźmy otwarci na nowe ścieżki, na nowe możliwości, na naukę, na szkolenia. Natomiast unikajmy nerwowości, nieustępliwości i plotkarstwa, no i oczywiście dezinformacji, bo sprawdzajmy wszystko, tak? Aktywujmy ciekawość, ale w pozytywnym sensie, lecz nie to, żeby to prowadziło do braku zaufania. Sprytnie sprawdzajmy, ale też nie wpadajmy w te nerwowe aspekty tej karty, bo często ta karta niestety kojarzy się z bardzo nieprzyjemnym takim napięciem i postrzeganiem wszystkich jako podejrzanych, kolokwialnie mówiąc. No i to też powoduje, że nie potrafimy normalnie komunikować się z innymi, tylko to jest właśnie napięte i trudne. Tak więc tutaj zwróćcie na to uwagę. Bardzo dziękuję oczywiście za uwagę. Wszystkiego dobrego i przechodzimy dalej do zodiakalnych lwów. Witam serdecznie, drogie lwy. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak karty się dla Was ułożą i co z nich wyniknie dla Was na przyszłość. Będzie to troszkę odmieniony układ i mam nadzieję, że się spodoba. Co zmienię w finansach w tym tygodniu? Karta wieży. Co zmienimy w uczuciach w tym tygodniu? Dwójeczka miecz.
Co zmienimy w kwestii kariery? 5 mieczy. Co zmienimy w kwestiach rodziny? Rycerz buław. Seniorzy i jaka jest ich misja na ten czas? Zdrowie. As buław. No i co aktywować w sobie, aby tutaj żyło Wam się lepiej? Dwójeczka buław. Aspekt wieży w finansach. Co zmienię? Dokonam jakiejś rewolucji. Odetnę się od kogoś, czegoś. No jest to karta, która niesie informację, iż w tym momencie po prostu zmienimy całkowicie układy. To jest rewolucja mentalna, fizyczna, psychiczna. Możemy coś zniszczyć, by coś zbudować. A więc będzie to całkowita transformacja na poziomie fizycznym i psychicznym. Mogę zmienić. Uważajmy, bo to może też wiele kosztować. Wieża to jest ciężka karta. W negatywnym aspekcie może po prostu być to trudne do udźwignięcia, tak? Więc jeżeli chcemy zmieniać, to musimy też czasami jest tak, że porzucamy wszystko, tak? I nie myślimy o konsekwencjach, a to jest na przykład taka ciężka wieża, że to potem trzeba naprawdę od podstaw wszystko budować. Co zmienię w uczuciach? Dwójeczka mieczy. Mogę dokonać jakiegoś wyboru, będę stać przed wyborem, będę się chwiać w energii. No i karta mówi, że mogę zmienić stan, czyli to właśnie stan bycia między młotem a kowadłem, dzięki intelektowi, dzięki racjonalnej postawie, no i zdejmując właśnie tą przepaskę negatywnych emocji, blokujących emocji, mogę dogadać się z kimś, samym sobą, spotkać właściwą osobę, otworzyć się na dialog, no i pójść dalej po prostu. Co zmienię w karierze? Tutaj, jeżeli będę postępować dyplomatycznie, mogę się dzięki piątce mieczy uchronić przed kłopotami. Pamiętajmy, że jest to karta zawiści, zazdrości, niecnych uczynków, na które musimy się przygotować ze strony innych, ale może nas też kusić, żebyśmy to my to zrobili. Nasza zacięta postawa przyniesie negatyw, a więc jeśli zmienię postawę na dyplomatyczną, delikatną, sprytną, mogę uniknąć bardzo dużo negatywnych konsekwencji. Co zmienię w kwestiach rodzinnych? Rycerz buław. Poprzez komunikację, poprzez ruch mogę tutaj fajnie dogadać się z kimś, mogę nawiązać dialog, mogę się spotkać. To karta ruchu, to karta przeprowadzki, to też na przykład podróży wspólnej gdzieś w rodzinie, przy której możecie uczestniczyć i dzięki której też możecie się z kimś połączyć, pojednać. No dużo ruchu, zamieszania, no i należy być w tym ruchu, aby coś zmienić, być aktywnym, tak? Nie można stać w miejscu.
Seniorzy, ich misja na ten czas, 4 buławy, karta celebracji. Chwytajcie chwilę, to jest wasza misja na ten moment. Dajcie się zapraszać na uroczystości, sami zapraszajcie, bawcie się, cieszcie się, tak epatujcie taką energią po prostu szczęścia. No i tutaj karta oczywiście pomyślnych zdarzeń, jakiegoś właśnie wydarzenia związanego z uroczystością, może być też zaproszenie Was jako Was, ale to tak jak mówię, Wy też powinniście być właśnie aktywni w tym względzie. No i taka otwartość na dobrą energię, tak to co wysyłamy, to otrzymujemy mimo wszystko. Zdrowie. Zdrowie jest w energii asa buław. No i as buław niesie nam nową energię. Może być nowy lekarz, nowe leki, nowe dolegliwości oczywiście, bo czasem no niestety tak, spontaniczne, ale to może być takie przychodzenie i odchodzenie tej energii, na przykład nagły stan zapalny, nagły stan podgorączkowy. Zwróćmy uwagę na mięśnie, kości, stawy, bóle mięśniowe, no i coś z kręgosłupem, z plecami, natomiast no nowości, tak, i szybko pojawiające się i szybko znikające. Co aktywować z kolei w sobie, aby tutaj być szczęśliwszym, lepiej się Wam żyło? Dwójeczka buław. Otwórzmy się na nowe możliwości, otwórzmy się na perspektywy, na wyjazdy, na inne kontakty, balansujmy też, bo to jest karta też jakiegoś pewnego rodzaju balansowania. Nie bójmy się dokonywać wyborów. No i przede wszystkim bądźmy w ruchu informacyjnym, tak? Karta zachęca do tego, byśmy szukali informacji i je przesyłali, bo jest to ruch zewnętrzny i wewnętrzny. Tak więc tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy dalej. Idziemy do zodiakalnej panny. Witam serdecznie, drogie panny. No i już zapraszam Was na horoskop tygodniowy. Zobaczmy, jak karty się dla Was ułożą. Będą w nieco nowej odsłonie. Mam nadzieję, że taka się Wam spodoba. Jakby coś, co piszcie oczywiście. Dziękuję za piękne komentarze, za wspaniałą energię i subskrypcję kanału. A jak będzie wyglądała ta wersja? Co zmienimy w finansach w tym tygodniu? Sprawiedliwość. Co w uczuciach zmienimy? Król mieczy. Co zmienimy w karierze w tym tygodniu? Trzy buławy. Co w relacjach rodzinnych? Król denarowy. Seniorzy i ich misja teraz na ten czas, siódemka pucharów. Zdrowie, dwójeczka buław oraz co aktywować w sobie, by być szczęśliwszym i żeby nam i Wam przede wszystkim się żyło lepiej. Karta mocy.
Zaczynamy od aspektu finansów. Co zmienię? Sprawiedliwość. Mogę unormować, uregulować jakieś stosunki materialne właśnie w kwestii sprawiedliwości, czyli w formie prawnej. Mogę spłacić rachunki, długi, mogę zrównoważyć coś, tak? Mogę podpisać dobre umowy, tak? No tutaj warto kierować się uczciwością. W tej karcie nie ma ryzyka, to jest czysta kalkulacja. No i dokonywanie takich chłodnych osądów. Mogę zmienić tutaj moją pozycję, ale jeśli będę chłodnie nastawiony, kalkulujący, oceniający, sprawiedliwie oceniający sytuację. Natomiast mogę bardzo dużo zmienić, unormować coś przede wszystkim. W uczuciach król mieczy. W uczuciach jest to karta tutaj dialogu. Co mogę zmienić? Mogę z kimś się dogadać, ale tylko na niwie intelektualnej. Czyli jeżeli chcemy na przykład dogadać się z partnerem, partnerką, no to tylko nić intelektualna, trafienie do aspektu rozumu. Jeżeli chcemy kogoś przyciągnąć, także po prostu poprzez umiejętne, dyplomatyczne rozmowy, bo król mieczy jest ciężki mimo wszystko. Byle co, to ścinająca karta, a więc unikajmy konfliktów. Kariera. Co mogę zmienić w karierze? Trzy buławy mogę tutaj na przykład, bo to jest piękna karta na podróże, zmianę miejsca zamieszkania, pracę za granicą lub w zagranicznej firmie, karta perspektyw, a więc jeśli otworzę się na pewne tutaj możliwości, gdzie one są związane z odległością. Może być też oczywiście praca przez internet z zagranicą, z zagraniczną firmą, ale chodzi o otwartość. Jeżeli otworzymy się na nowe możliwości, to bardzo wiele osiągniemy. Dalej, relacje rodzinne. Co mogę zmienić? Mogę umocnić swoją pozycję w rodzinie. Mogę być bardziej wygodna, wybredna, tak? Konkretna. Mogę brać też już jakiś czynny udział w załatwianiu spraw urzędowych, prawnych, związanych z lekarzem, leczeniem w związku z kwestią rodziny. No i mogę tutaj też mieć wpływ na kogoś wygodnego i wykorzystać jakąś szansę dla siebie. Natomiast jest to karta na pewno wygodnictwa dla Was przede wszystkim. Seniorzy i Wasza misja na ten czas 7 pucharów. Waszą misją jest nieuleganie w tym tygodniu iluzjom różnego rodzaju, złudzeniom. Sprawdzajcie wszystko, co do Was przychodzi, wszystkie informacje. Nie ulegajcie powierzchownej ocenie danej sytuacji, danej sugestii czy postawie ludzkiej, bo możecie po prostu zostać zwiedzeni. Czeka Was wiele trudnych wyborów, ale i potencjał na coś dobrego również.
Zdrowie. Dwójeczka buław wskazuje nam przede wszystkim na trudne troszeczkę wybory lub balansowanie między dwiema terapiami. Może być też podróż oczywiście w kwestii zdrowia, bardzo ważna podróż, jakieś wiadomości, intensywny ruch, przesył informacyjny. Zwróćmy uwagę na stany zapalne, kości, stawy, bóle mięśniowe, stany podgorączkowe, no i takie podwójne leczenie, czyli na przykład możemy jednego lekarza się radzić i drugiego jednocześnie. No i co aktywować w sobie, by być szczęśliwszym, by na przykład żyło Wam się po prostu lepiej. Karta mocy. Opanować własne lęki, stresy, aby tutaj po prostu działać świadomie i odsuwać to, co jest dla Was toksyczne, niekorzystne. Nawet unikać osób bardzo dynamicznych, bardzo trudnych, czy takich despotycznych. To też może być dla Was bardzo istotne, aby właśnie odciąć się swoją silną, bardzo taką wytrwałą postawą. I tego Wam życzę oczywiście. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia, kochani. Hej!